Czy Polska powinna wysłać żołnierzy na Ukrainę w ramach misji pokojowej? Tak czy nie?
Na dzień dzisiejszy nie.
Na dzień dzisiejszy nie, ale w przyszłości tak.
Nie można tego wykluczyć, scenariusze się rozwijają. Może dojść do takiej sytuacji, że trzeba będzie w jakiś sposób uczestniczyć w tej misji.
Premier Wielkiej Brytanii zadeklarował co dopiero właśnie gotowość wysłania swoich wojsk. Czyli taka deklaracja może wcześniej czy później paść z polskiej strony.
W przypadku Wielkiej Brytanii ta sprawa jest zupełnie inna i prostsza, biorąc pod uwagę dystans geograficzny Wielkiej Brytanii do Ukrainy i nasze położenie oraz konotacje historyczne, które my posiadamy dzisiaj z Ukrainą. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że jakikolwiek nasz udział, partycypacja w operacji potencjalnej na Ukrainie będzie rozgrywana również przez Rosję w różny sposób i będzie to bardzo dobry przyczynek do tego, żeby wbijać między nas różnego rodzaju nieporozumienia, bazując na kontekście historycznym. Przecież wiemy dobrze, jak granice w naszym regionie się przesuwały, jakie mieliśmy problemy, kwestia Wołynia, więc te wszystkie sprawy.
Czyli Rosjanie mogą powiedzieć albo mogą to skomentować krótko: popatrzcie, Polacy uczestniczą w rozbiorze Ukrainy.
Taki kontekst już się pojawia w ramach dezinformacji prowadzonej przez Rosję.